Msza święta wszechczasów daje jednak inne spektrum, inne spojrzenie. Pewne rzeczy pozwala lepiej zrozumieć. Nawet po iluś latach kapłaństwa się odkrywa nowy świat po prostu, jak gdyby tej liturgii doskonałej, przepięknej, zresztą najpiękniejsza rzecz po tej stronie nieba.
Ta msza święta klasyczna pozwoliła mi zrozumieć, czym jest w ogóle msza święta, tak do końca każda. Dopiero ona mi otworzyła te kanały, być może wtedy jeszcze nieuświadomione, niezreflektowane, i otworzyła mnie na tę rzeczywistość Bożą, że człowiek niegodny wchodzi w te sprawy święte, sprawy Boże.
Odkąd poznałem mszę trydencką, to zrozumiałem, co to jest msza święta. Nie chcę powiedzieć oczywiście, że zupełnie nie wiedziałem, czym jest msza święta, ale myślę, że jej istoty dobrze nie, nie uchwyciłem.
Dla mnie, tak jak zazwyczaj niedziela była po prostu, nie, nie powiem, że przykrym, ale była